Job i turystyka konna. Dużo tutaj koni jest.
O Jezus, ale jazda.
Chłopie, wolniej, człowieku, ty po prostu dzieci tu wieziesz, no. Co? Nieźle. 15 stopni.
Jakoś się nieźle robi.
Chcesz trampki? No to chodź. Zamienimy trampki. Czekaj, stań tu.
Zaraz się na imprezę zwymiotkowaną imprezę.
Jaka droga, ja pierniczę. Ale jaka ta góra, jaka potem, jak ser, zobacz jaka Luszka góra jest.
No jak ser.
Jak ser. Zatrzymamy się na chwileczkę?
Tak!
Ale tutaj stop. Jezu. Dobra, wyłącz.
Teraz wychodzi.
O, zobaczcie jaka tu góra jest, zobacz.
Nie, to super. Tylko uwaga, bo tu jest tak było. Zamykaj.
Chodź Luszka, zobaczysz. Chodź.
Ale to było super! Nie umiałeś, że Kuba! Jeszcze raz to mów.
Jezus. Normalnie.
Ładnie.
Jezus. Policja. To jest właśnie to.
<laughs> Się żyje.
No się żyje, naprawdę, naprawdę. Piękna wyspa z kanionami, naprawdę. Tego.
Wynik mały problem, ponieważ droga 604 skończyła się i to jakby jest jej kontynuacja. Chyba Unia nie zapłaciła za nią już dalej.
<laughs> Nie, ale to naprawdę jest droga 604. My nie dobrze jedziemy.
No żartujesz, ten będziemy napierdzielać? Kolega poszedł rozpoznawać, czy ta droga to na pewno ta droga. No idźcie do tego osła. Dlaczego?
Ja patrzyłem na mapie.
Dziękuję.
Uważaj, patrz na ten kamień.
Poproszę jeszcze. I całą kupę.
Samochód się nie nadaje na takie jazdy.
Jeszcze całą kupę.